Jak już zrobiliście ideę, to określacie wtedy statut. I ten statut to jest taki zapis, co my w tej fundacji będziemy robić. I ten statut zatwierdza sąd, KRS, czyli Krajowy Rejestr Sądowy, zatwierdza statut, który mówi, jakie są wasze cele. I od tego momentu nikt nie może podważyć tego, co jest w statucie. W bardzo dużym uproszczeniu. Wy jesteście fundatorem, który powołuje statut. Jeżeli KRS zatwierdził, tak, ten statut jest zgodny z prawem, to to jest troszkę tak, jakbyście byli prezydentem, a to jest konstytucja. Koniec, kropka. Z tym się nie dyskutuje. Jeżeli statut czegoś nie zakazuje, znaczy, że możecie to robić. I jeżeli urzędnik zapyta, a czemu kupiliście sobie wana i basen, to odpowiedź jest bardzo prosta, fundator tak zdecydował. No a czemu fundator zdecydował? Ale statut nam tego nie zabrania. No dobra. I ja często się spotykałem z tym na kontrolach, szczególnie jak mnie krzyżowo podczas COVID-a kontrolowali, bo zaczęliśmy pomagać przedsiębiorcom. Jakimś całkiem przypadkiem 2 miesiące później skontrolowali mi wszystkie spółki, wszystkie fundacje i tak dalej. Bardzo dobrze, bo sprawdziliśmy ich procedurę, oczywiście po roku nic nie znaleźli, a my się świetnie bawiliśmy, wpuszczając ich w maliny. Ale tam też dostałem taką informację. To, że nam się nie podoba to, co robicie, bo świetnie mieliśmy to poukładane, nie znaczy, że to jest nielegalne, więc musimy dopuścić. Więc babce po prostu się nie podobała nasza konstrukcja, ale nie było w prawie, które zakazywała, żebyśmy coś takiego robili.
Przelicz, ile dzięki nam możesz zaoszczędzić czasu, pieniędzy i nerwów.